Cześć, z nami jest Olek Lipiec i Konrad Tyński, zwycięzcy Ligi All Star. Cześć panowie.
Cześć, witamy.
Siema.
Piękny mecz, godny finału, dogrywka. Co powiecie o tym meczu?
Na pewno mecz bardzo wyrównany. Z naszej strony bardzo się cieszymy, że utarliśmy trochę nosa ludziom, którzy z nas wątpili, powiedzieli, że będzie minus 20, więc plus 6 po dogrywce. Mogliśmy skończyć wcześniej, dobry rzut w ostatniej sekundzie praktycznie na dogrywkę ze strony Rock Jumpers. No i co? Już dogrywka myślę, że bardziej pod nasze dyktando.
No. Byliśmy stawiani jako underdog, ale wygraliśmy, no i tyle. Tak jak rok temu mówiliśmy, że wygramy tą ligę i awansujemy do Hofa, tak się stało, więc same fakty.
Panowie, tak naprawdę przejechaliście się po All Star, prosto z Development, awansowaliście jeszcze wyżej. Powiedzcie mi, jak podsumowujecie ten sezon?
Na pewno cały rok, bilans 23-3. Szkoda trochę początku tej rundy, bo to była taka forma wakacyjna, dopiero się spotkaliśmy na tydzień przed startem rozgrywek. Udało się te mecze potem wyciągnąć, zrobiliśmy bilans, który dał nam dobre miejsca, a potem play-offy to już myślę, że zagrał mental, umiejętności i po prostu psycha.
Doświadczeniem wygraliśmy, tak jak Olek mówi, no to tyle.
Okej, awansowaliście na najwyższy poziom. Powiedzcie mi, jakie macie plany na ten przyszły sezon?
Planów i pomysłów jest dużo. Dużo jakby kart na stole do rozważenia, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chcemy trochę może zrobić małą niespodziankę i niektórych zaskoczyć, zobaczymy też, co z tego wyjdzie.
Przyszliśmy się bawić do tej ligi i to robimy, więc w Hofie też to pewnie będziemy robić. Jak spadniemy, to trudno, jak się utrzymamy, fajnie, jak będziemy grali gdzieś w playoffach, no to cel zrobimy, jaki mamy.
Jakieś smaczki transferowe? Możecie coś zdradzić?
Zobaczymy, na co pozwoli budżet i minuty boiskowe, bo wiadomo, że każdy chce grać u nas w zespole i gdzieś tam to trzeba będzie wszystko pogodzić.
Kucyk, może ty coś wiesz?
Nie.
Dobra, panowie.
Będzie tajemniczo, tajemniczo, trzymamy tajemniczo na tyle, ile damy radę.
Okej, w takim razie może chcecie kogoś pozdrowić?
Pozdrawiamy Radę Ligi, która stawiała nas w pozycji przegranego tego finału. Plus 6, jesteśmy mistrzami Ligi All Star.
No i to nie mówimy do widzenia, tylko do zobaczenia w nowym sezonie.
Dobra, panowie, dziękuję bardzo i gratulacje.
Dzięki.
Dzięki nawzajem.
Dzięki.